Don't mess with Texas! Nie zadzieraj z Teksasem. Czyli niezwykła historia o tym, jak stan Teksas ponad dwieście lat temu odłączył się od Meksyku i wywalczył sobie niepodległość. A najlepsze jest to, że wszystko zaczęło się tylko od jednego zdania. Jedno zdanie. Czyli Come and take it! Wydarzenie to miało miejsce w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku, kiedy to Teksańczycy wypowiedzieli to słynne zdanie, po którym nie było już odwrotu. Wszystko zaczęło się od miasta Gonzales, którego mieszkańcy pożyczyli działo od Meksyku, żeby bronić się przed najazdami Indian. Ale kiedy już uporali się z Indianami, Meksyk zażądał zwrotu ich działa. Na co Teksańczycy odpowiedzieli im: to przyjdźcie i je sobie weźcie! Po krwawej bitwie o Gonzales działo zostało w rękach Teksasu, a rewolucja niepodległościowa rozpoczęła się na dobre. Rok później ponad dwustu Teksańczyków schroniło się przed meksykańską armią w miasteczku Alamo pod San Antonio. Przez trzynaście dni stawiali opór ponad trzytysięcznej armii Meksykanów. Wszyscy zginęli. Oszczędzono tylko kilka kobiet i dzieci, żeby rozniosły wieść o druzgocącej porażce. To wydarzenie odniosło jednak odwrotny skutek, bo bohaterstwo i niezłomność obrońców Alamo stało się symbolem oporu i zjednoczyło Teksańczyków w walce o niepodległość, którą ostatecznie wywalczyli. Później Teksas stał się oczywiście częścią Stanów Zjednoczonych, ale po dziś dzień flaga Teksasu jest jedyną, która może wisieć na równi z flagą amerykańską. Puh! Swoją drogą to Waszyngton albo Teksas powinien zacząć mi płacić za szerzenie w Polsce proamerykańskiej propagandy. Bądź wolny albo giń. Puh!